Po prostu dzień dobry, dzisiaj szybka recenzja po prostu piwa bezalkoholowego Budvar Nealko. Po prostu czeskie piwo. Trzeba spróbować. O, troszkę trzeba inaczej po ściance polać po prostu, żeby było ładnie. No i po prostu tak to jest. Powąchajmy. Pachnie po prostu takim tanim piwem. Czas na próbę smaku. No po prostu takie piwo orzeźwiające po prostu troszeczkę. Nie jest za gorzkie, nie jest jakieś bardzo złe. No po prostu nie jest to jakiś wysoki poziom, ale nie jest to też piwo po prostu menelskie. Jest to spoko, można się napić. Alkoholowa piwo ich alkoholowe. Po prostu też jest smaczne, polecam, ogółem pozdrawiam i poproszę o łapkę w górę i subskrypcję dla kanału. Dziękuję bardzo.